Gdzie poszła mama?
Po okulary.
Który raz się wraca do domu?
Nie liczyłam.
Jest dwunasta czterdzieści pięć, wyjeżdżamy z Bielska Białej. Jedziemy do Chorwacji w pierwszej kolejności. Także chcielibyśmy na jutro rano być na miejscu.
O pierwszej nad ranem.
Zobaczymy, jak nam pójdzie, nie? Pierwszym punktem, który odwiedziliśmy, była Željava. Jest to opuszczona baza wojskowa, słynąca głównie z porzuconego samolotu, który stoi na terenie bazy. Ten samotny wrak dodaje temu miejscu jeszcze więcej tajemniczości i jest symbolem upływu czasu i opuszczenia tego miejsca. Baza wojskowa w Żeljawie to wyjątkowe miejsce. Położona jest dokładnie na granicy Chorwacji, Bośni i Hercegowiny. Linia graniczna biegnie tuż przy końcu jednego z pasów startowych, po którym mieliśmy okazję się przejechać. U stóp gór znajduje się monumentalna brama prowadząca pod, do podziemnego hangaru i rozległego, ukrytego w sercu masywu kompleksu.
Dzień dobry, jak tam się spało dzisiaj?
Kiepsko.
Wyspałaś się? Komary cię, po- cię zjadły? No widzisz. Kolejnym punktem naszej podróży był Trogir, malownicze nadmorskie miasteczko, w którym planowaliśmy spędzić jedną noc. To miejsce pełne zabytkowych uliczek, klimatycznych kawiarni i śródziemnomorskiego uroku było idealnym przystankiem przed dalszą drogą. Następnego poranka obudził nas głośny koncert cykad. Śródziemnomorskie słońce powoli wypełniało ulice Trogiru, a my przy śniadaniu planowaliśmy dalszą drogę. Chwilę później wyruszyliśmy w stronę Bośni i Hercegowiny.
Po długiej i wyboistej drodze dotarliśmy do naszego celu, jeziora Prokoško, położonego w sercu masywu górskiego Wranica, na wysokości około tysiąca sześciuset trzydziestu pięciu metrów nad poziomem morza. To górskie jezioro otoczone dziką przyrodą i tradycyjnymi drewnianymi chatami pasterskimi jest prawdziwą oazą spokoju i naturalnego piękna. Po przyjeździe nad jezioro rozpoczęliśmy poszukiwania odpowiedniego miejsca na nocleg. Otoczona górską ciszą okolica zachęcała do znalezienia przytulnego zakątka, gdzie mogliśmy odpocząć po długiej podróży i nacieszyć się spokojem tego wyjątkowego miejsca. No i taki właśnie jest widok z hotelu. Elegancki. Cześć, Rubek. Jest, no. Skręć koła do góry. O, i teraz gazu. Możemy tu zamieszkać?
Nie.
Nie musiałabyś do szkoły chodzić, bo tu nie mają szkoły.
Ale nie ma internetu.
I co wtedy?
Wtedy nie ma grania. Nie ma Robloxa. Nie ma niczego.
Nie ma. Jeszcze ci pani zrobiła domowe frytki?
No.
Dobre, co?
No.
Mm.
I tak jadłeś, no to co?
Jak tam?
Fajnie.
Na fajną wycieczkę cię mąż zabrał?
Superowo. Och, na milimetry poszło, nie?
Następnego dnia ruszyliśmy w stronę Albanii. Po drodze zatrzymaliśmy się w Igman przy opuszczonej skoczni narciarskiej, która była jedną z aren Igrzysk Olimpijskich w Sarajewie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. Dawniej miejsce pełne sportowej rywalizacji, dziś stoi cicho, powoli pochłaniane przez czas i naturę. Po kilku godzinach dojechaliśmy do granicy między Bośnią a Czarnogórą, gdzie przekraczaliśmy ją słynnym drewnianym mostem. Ten sześćdziesięciosześciometrowej długości most, zbudowany z drewna i zakończony stalowymi elementami, rozciąga się nad rzeką Driną. Dokładnie tam, gdzie rzeka tworzy naturalną granicę między oboma krajami. To jedno z najbardziej charakterystycznych i malowniczych miejsc na granicy, łączący historię dwóch narodów.
Po całym dniu drogi zostało nam już tylko kilka kilometrów w dół, by znaleźć się w dolinie Theth, położonej w samym sercu albańskich Gór Przeklętych. Ta urokliwa dolina otoczona jest surowymi, wysokimi szczytami, sięgającymi ponad dwa tysiące metrów, a sama wieś Theth leży na około siedmiuset metrach nad poziomem morza. To jedno z najbardziej odizolowanych miejsc w Europie, które zachowało tradycyjny górski charakter i kulturę. Dolina wyróżnia się dziką przyrodą, krystalicznie czystymi rzekami i malowniczymi wodospadami, a także historycznymi zabytkami.
Ty, ty, ty masz.
Jak Ci się, Paula, podoba?
Fajnie.
Fajnie.
Bo psy się chcą bawić.
A jest łobuziak, przyszedł łobuziak.
No ci.
Po kilku dniach spędzonych w urokliwej dolinie Theth postanowiliśmy ruszyć na albańskie wybrzeże, do Vlory. Tam udało nam się znaleźć niewielką, mało uczęszczaną plażę Porto Novo, gdzie mogliśmy odpocząć z dala od tłumów. Porto Novo stało się dla nas chwilą wytchnienia i relaksu nad morzem, kończąc kolejny etap naszej bałkańskiej przygody.
Po trzech dniach spędzonych na plaży Porto Novo, gdzie mieliśmy czas na relaks i ładowanie baterii, ruszyliśmy w dalszą drogę, w kierunku kanionu Koman. Kolejnej nocy wyruszyliśmy w kierunku Mostaru, starając się codziennie pokonywać kilometry coraz bliżej domu. Po zwiedzeniu tego historycznego miasta ruszyliśmy na nocleg nad jeziorem Blidinjë w Bośni i Hercegowinie.